Z dziewczynami z, z Centrum Wspierania Organizacji Pozarządowych znamy się już kilka dobrych lat. Dzięki tym dziewczynom reaktywowała się Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza w Idzbarku, za co bardzo dziękujemy. Dzieci z naszej drużyny, znaczy z naszej może Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej poznały wiele ciekawych miejsc w Polsce, również dużo ciekawych osób. Cieszymy się też z tego, że, że są te dzieci tak chętne, żeby przy, czy uczęszczać, uczęszczać w, w szkoleniach różnych, w wyjazdach, ponieważ to jest nasz taki narybek, tak? Później może z czasem wstąpią w szeregi, gdzie już tak naprawdę będą wyjeżdżać do akcji, tak? Razem z nami. To, to jest takie, naj-, myślę, najbardziej chyba pozytywne w tym wszystkim. Ale i uśmiech dzieci. Uśmiech dzieci to jest naprawdę coś super, gdy widzimy właśnie, jak one są zadowolone z tego, z tego, co one robią. Tak, na, nawet jak siedmio-, ośmiolatki potrafią pokazać dorosłym pierwszą pomoc, gdzie one się nauczyły tego właśnie tu w straży, to tak naprawdę buduje człowieka. A to wszystko tak naprawdę to mm, musimy podziękować dziewczynom z, z Centrum Wspierania Organizacji Pozarządowych, bo bez nich by tego na pewno nie było, co teraz jest u nas tutaj w Ochotniczej Straży Pożarnej w Idzbarku, za co bardzo dziękujemy. Więc pomóżmy im, aby one mogły innym pomagać.